Bez obrazy dla Marcina, nie? Ale z osobą, która cały czas przegrywa i nie możesz wygrać nic. A wygrać, a przegrać możesz wszystko, całe życie, game over.
Możesz dużo przegrać.
I potem jest, o, twój stary dostał wpierdol od Najmana.
Ty mówisz o tym, że jaki to miałbyś potem wstyd, jak ty byś ze mną przegrał? Paweł, ja stoczyłem 62 walki, 31 wygrałem. Gdy ja jeździłem na Mistrzostwa Polski i zdobywałem medale, to ty jeszcze ładowałeś ostro w pieluchy. Naprawdę ostro. Źle się z tym czuję. Źle się z tym czuję, że z tobą przegrałem. I nawet nie chodzi o przegraną, chodzi o styl. Wiesz, czym cię nie zaatakowałem? Bo wiedziałem, że nie mam na tyle kondycji, by ruszyć z szarżą, bo wiedziałem, że zaraz bym wypompował, a chciałem bardzo wygrać. I podszedłem do walki taktycznie. Chciałem, żebyś pierwszą rundę sobie popracował, żeby sobie nie dać zrobić żadnej krzywdy. Ja ruszyłbym od ciebie od połowy walki. Do tego momentu miałem walczyć zachowawczo, dać ci pracować, bo wiedziałem, że nie będę miał tyle prądu, żeby przez całe 3 rundy nawalać w ciebie. Natomiast gdybym ja wyszedł z normalną kondycją, po normalnym obozie przygotowawczym dwumiesięcznym, Paweł, z ciebie by nic nie zostało. Ja bym cię po prostu rozpierdolił. Dlatego jeszcze raz apeluję, proszę nie prowokuj mnie takimi wypowiedziami. No nie prowokuj mnie, Paweł. Zakończyłem karierę i naprawdę z wielkim przekonaniem uważałem, że stoczyłem ostatnią walkę. Nie chcę już dalej walczyć, bo wiem, że to już nie jest ten wiek. Ale takimi wypowiedziami tak mocno wchodzisz mi na ambicje, że mam taką ochotę ci dojebać, że ty sobie nawet nie zdajesz sprawy. Paweł, gdybym miał pełny okres przygotowań, z czego 2-3 tygodnie w górach, na Kasprowym, na Giewoncie, i gdybym wyszedł z normalną kondycją, tak jak do drugiej walki z Pawłem Jóźwiakiem, do rewanżu, to bym cię rozpierdolił jak gnój po polu. I tu się nic w tej kwestii nie zmieniło. Dlatego proszę, nie prowokuj mnie, Paweł, nie prowokuj mnie.